Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Bryła, a to jest film, w którym podsumujemy sobie nieco to, co wydarzyło się w miniony weekend, czyli finał Game Changersów trzeciej serii w regionie EMEA, a także opowiem nieco bardziej właśnie o samych Game Changersach, o tym, czy one tak naprawdę są, bo mam wrażenie, że jest to temat często pomijany, a gdzieś tam raczej zbyt rzadko wspominany, mimo tego, że warto o tym mówić. Czym Game Changersy są? Jest to seria turniejów dla żeńskich zespołów Valoranta i no wiadomo, mogą być zrzeszone pod organizacją, nie muszą, chociaż z tego co widzę, większość tych zespołów zrzeszona była, no ale w każdym razie wczoraj odbył się wielki finał pomiędzy G2 Gozen a Guild X i sensacyjnie Guild X po pięciu mapach pokonało G2 Gozen, w końcu kończąc tę dominację strony zawodniczek G2. G2 Gozen to skład złożony między innymi z byłych zawodniczek Counter-Strike'a, takich jak Giuliano czy Mimi, które na pewno dobrze znacie. Natomiast Guild X również takie doświadczone zawodniczki znajdziemy, chociażby Klaudia, która gdzieś tam polskie korzenie ma, w zasadzie no, urodziła się w Polsce, przez pierwszy rok w Polsce mieszkała, po polsku mówi perfekcyjnie, no ale jednak gdzieś tam amerykańską flagę ma wpisaną. Udało się wygrać Guild X i to w bardzo fajnym, przekonującym stylu, bo wydawało się wcześniej, że to może być szybki finał, że po raz kolejny G2 zmiecie Guild X, no ale nie tym razem, tym razem potrzebny był pełny dystans i tak naprawdę na Iceboxie, na tej piątej mapie wydawało się, że to jest coś niebywałego. Guild X po prostu dominowało całkowicie, po zamianie stron gdzieś tam kilka punktów udało się G2 zgarnąć, no ale jednak seria domknięta, Guild X zostaje mistrzyniami trzecich Game Changersów z regionu EMEA i jeżeli chodzi o sam turniej, jest to idealne miejsce właśnie dla żeńskich zespołów, dla zawodniczek, żeby rozwijać swój talent, swój potencjał, bo jasne, mamy vct, tylko że vct no, na razie żadna kobieta nie zadebiutowała i być może wkrótce się to zmieni, nie wiem, jak to będzie wyglądało w czasach nowego programu partnerskiego, no ale jednak wciąż gdzieś tam czekamy na ten debiut, na pokazanie się zawodniczki, która będzie rywalizować na tym najwyższym możliwym szczeblu, będzie walczyła o Mistrzostwa Świata. A skoro już o Mistrzostwa Świata mowa, w listopadzie odbędą się finały Game Changersów z całego świata, czyli z regionu NA, z Pacyfiku i tak dalej, i tak dalej. Sobie nawet pozwolę włączyć tutaj na momencik właśnie zakładkę, bardzo istotną zakładkę, ponieważ w tym momencie tylko znamy dwie drużyny z Europy, które zagrają w trakcie tych finałów. Będzie to oczywiście Guild X jako zwyciężczynie trzecich Game Changersów oraz G2 Gozen, które zdobyły najwięcej punktów na przestrzeni roku, bo wygrały pierwszy, drugi Game Changersy, drugie miejsce w trzecich. I więc dopiero teraz więc z tych punktów mogą pojechać. W każdym razie, co nas czeka? Czekają nas, w tym momencie trwają finały regionu APAC, z tego co pamiętam. I gdzieś tam niedługo rozpoczynają się finały NA, do tego jeszcze region LATAM, Brazylia i ta wschodnia Azja. W każdym razie zastanawiam się, jak Europa będzie wyglądała na tle właśnie innych regionów. No bo tak, z NA Wygląda na to, że na 99% pojedzie Cloud9 White, który jest najmocniejszą ekipą, wygrane w trakcie dwóch pierwszych Game Changersów, właśnie dzięki czemu mają najwięcej punktów. Do tego wydaje się, że no mało kto może je zatrzymać tak naprawdę, że to troszeczkę taki G2 Gozen, tylko że w NA. I tutaj pytanie, jak sobie poradzą w trakcie tych trzecich Game Changersów w Ameryce. Ja sobie spojrzę, kiedy one są rozgrywane dokładnie 12 października według Liquidpedii, także niedługo będziemy mogli poznać te dwie kolejne formacje z Ameryki. Natomiast jeżeli chodzi o Brazylię, tam też jest fajny zespół, Team Liquid brazylijskie. Uważam, że jest to super drużyna. Wygrane poprzednie Game Changersy, w tym momencie trwają drugie. I tak mi się wydaje, że w tym momencie trwają drugie. W każdym razie no wydaje się to być faworyt, jeżeli chodzi o tę Brazylię do pojechania na te Mistrzostwa Świata. I pytanie, co te Mistrzostwa Świata nam dadzą? Bo na pewno będą musiały pokazać nam, który region jest najlepszy. On się w ogóle będzie, to się będzie odbywało na lanie w Berlinie, więc kto chce, może wpaść. Ja ze swojego miejsca zapraszam serdecznie, niestety raczej nie będę mógł się pojawić, ale na pewno będę śledził, na pewno będę oglądał. Bo jednak tak, G2 Gozen dominowało tak naprawdę od środka zeszłego roku. Gdzieś tam to drugie miejsce się pojawiło, jeżeli chodzi o drugie Game Changersy, tam była, przepraszam, trzecie miejsce przegrana z Tenstar Nova, natomiast później wygrana, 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 no i teraz drugie miejsce po starciu z Guild X, w zasadzie to taki już klasyk troszeczkę europejski Guild X na G2 Gozen. Guild X mnie zastanawia, bo gdzieś tam mieliśmy zmiany, mieliśmy troszeczkę pojedynczych jakichś indywidualnych zmian, jeżeli chodzi o właśnie te dwa najlepsze zespoły, bo wiadomo, Zas odeszła na emeryturę, w jej miejsce weszła Mary, która idealnie w zasadzie zastąpiła byłą profesjonalną zawodniczkę, która zdecydowała się na zawieszenie myszki na kołku, czy <laughs> jak to powiedzieć. Oczywiście mamy to przyjście NES do Guild X w sierpniu, więc też te zmiany nastąpiły. Glance, która już jakiś czas temu dołączyła G2 Gozen, właśnie Guild X. Jakby tutaj były te roszady, no ale w końcu mamy ten taki core, mamy dwie świetne drużyny, tylko mam wrażenie, że poziom w tych trzecich Game Changersach troszeczkę spadł, że w pierwszych i w drugich ten poziom był wyższy, jakby najwyższy w pierwszych, w drugich był troszeczkę niższy, ale wciąż taki bardzo fajny, a w trzecich no troszeczkę usypiały te mecze momentami, że fajnie, że było Navi Celestials, które moim zdaniem pokazało się bardzo fajnie, tylko szkoda, że zaspały na te najważniejsze mecze, na te mecze eliminacyjne. Szkoda, że tutaj nie udało się wygrać z G2 Gozen, a było blisko, bo 13-9 na Havenie, 13-11 na Perlu. W ogóle Pearl z G2 Gozen, które wcześniej rozgromiło właśnie Guild X na Perlu. Tutaj było bardzo blisko, no ale jednak później porażka z Guild X i to też taka porażka 13-6 na Havenie, 17-15 na Iceboxie, to było blisko do tej trzeciej mapy, no ale doszło.
Jaka przyszłość czeka Game Changersy w Europie, w NA i tak dalej, trudno powiedzieć. Mam nadzieję, że ten format będzie kontynuowany bez większych problemów. Wiadomo, Riot zapowiedział, że będą, tylko zastanawiam się, czy tutaj będzie, wiecie, bardziej rozszerzenie gdzieś tam marketingowo i tak dalej, bo kiedy ja robiłem watch party teraz ten weekend i też chwileczkę przed weekendem, bo w czwartek chyba była pierwsza transmisja, za co oczywiście serdecznie dziękuję polskim Riotowcom, że udało się to ogarnąć. Wydawało mi się, że hej, dużo osób zrobi to watch party, nie wiem, może nawet taki Tarik by się odpalił, może Shroud, ktoś by to, więcej osób po prostu by to obejrzało, no ale jednak to się chyba nie wydarzyło. Gdzieś tam patrzyłem, starałem się zobaczyć, którzy streamerzy odpalają te transmisje, no niestety sporo dużych streamerów tego nie zrobiło, chociaż byli też tacy, co to zrobili, nawet profesjonalni gracze, którzy na co dzień grali w VCT, również te swoje streamy odpalili. Mam nadzieję, że większa promocja tu wskoczy, bo wiadomo, że gdzieś tą żeńską scenę trzeba wspierać, trzeba pokazać ją większemu gronu odbiorców, bo tak jak na przykład mamy na polskiej scenie Ladies, które gromadzi, mam wrażenie, całkiem fajne liczby, dużo zespołów zapisanych, chyba 12. Fajna rywalizacja tam jest, chociażby Tiger Anonymo, które przecież też w Game Changersach grało, się tam bardzo fajnie prezentuje, obecnie pierwsze miejsce. Mamy kilka innych fajnych składów, które no mam nadzieję, że pójdą nieco dalej. Miałem okazję komentować, więc widziałem kilka fajnych zagrywek. Chciałbym, żeby to się, jak to po polsku powiedzieć, szło dalej, żeby to się bardziej rozwijało, ponieważ uważam, że zasługuje to na naszą uwagę. Ja, tak jak mówię, komentowałem poprzednie Game Changersy pierwsze i drugie w tym roku, trzecich no niestety polskiej transmisji nie było, udało mi się zrobić watch party, dlatego mam nadzieję, że w przyszłym roku Game Changersy będą jeszcze bardziej opakowane, chociażby tak jak w NA, bo w NA mamy nawet filmy promocyjne, mamy filmy na temat zawodniczek, fajnie to wygląda, dlatego ja trzymam kciuki, że będzie to solidnie wykonane. Kilka informacji ode mnie to było na temat Game Changersów, takie szybkie podsumowanie. Dajcie znać koniecznie, co wy sądzicie na temat Game Changersów, czy wam się podobał finał, w ogóle trzeci cykl Game Changersów w Europie. Komu kibicujecie, czy będziecie oglądać te finały światowe? Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o lajku, dajcie właśnie znać w komentarzu, co sądzicie i widzimy się wkrótce, prawdopodobnie jutro w kolejnym filmie. Hej!